Wiadomości z Małopolski.
Znamy już 17 organizacji pozarządowych, które zwyciężyły w wyborach do Komitetu Monitorującego Fundusze Europejskie Małopolski 2021-2027. O przebiegu wyborów mówi Agata Machnik-Pado, przewodnicząca Komisji Wyborczej.
Dzień dobry, nazywam się Agata Machnik-Pado, reprezentuję Fundację Gospodarki Administracji Publicznej i z ramienia Małopolskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego miałam zaszczyt i przyjemność pełnić rolę przewodniczącej Komisji Wyborczej. A Komisja Wyborcza odpowiadała za przeprowadzenie wyborów do Komitetu Monitorującego na potrzeby realizacji programu Fundusz Europejski dla Małopolski 2021-2027. Wybory do Komitetu Monitorującego mają o tyle ważne znaczenie, że same organizacje pozarządowe z Małopolski, czyli całe środowisko trzeciego sektora, miało realny wpływ na wybór organizacji, które będą zasiadały w tym komitecie. Z kolei komitet ma kluczowe znaczenie w realizacji programu Fundusz Europejski dla Małopolski, ponieważ zatwierdza kryteria konkursowe i decyduje w szczegółach o tym, w jaki sposób fundusze europejskie będą rozdawane.
O roli Komitetu Monitorującego Fundusze Europejskie informuje Ewa Chromniak z Fundacji Biura Inicjatyw Społecznych.
Komitet Monitorujący to jest takie ciało, które ma przyglądać się wydatkowaniu funduszy europejskich w Małopolsce i jego przedstawicielami są również osoby reprezentujące organizacje pozarządowe z terenu Małopolski, organizacje działające w różnych branżach, które te branże są finansowane ze środków czy to Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, czy Europejskiego Funduszu Społecznego, czyli z funduszy europejskich. Naszym zadaniem w komitecie, ten komitet jest złożony z przedstawicieli różnych sektorów, sektora publicznego, oczywiście samorządów, ale też i właśnie organizacji pozarządowej, czyli trzeciego sektora. I naszym zadaniem jest przyglądać się, jak te fundusze będą wydatkowane w Małopolsce. Na przykład opiniować ważne dokumenty związane z ogłoszonymi konkursami, kryteriami oceny.
Oficjalne gratulacje dla wybranych małopolskich organizacji pozarządowych złożyła Iwona Gibas z Zarządu Województwa Małopolskiego.
Szanowni Państwo, w imieniu własnym oraz całego Zarządu Województwa Małopolskiego chciałam wszystkim małopolskim pozarządowym organizacjom podziękować bardzo serdecznie za tak pozytywny oddźwięk na zaproszenie do wyborów do Komitetu Monitorującego. Komitet będzie reprezentowało aż 17 przedstawicieli organizacji pozarządowych, NGO-sów. Dlatego z tego miejsca bardzo serdecznie wszystkim zwycięzcom gratuluję.
Lista organizacji pozarządowych wybranych do Małopolskiego Komitetu Monitorującego znajduje się w BIP-ie Urzędu Marszałkowskiego.